Występem finałowym Hardcore Festival w Bolesławcu był koncert grupy Proletaryat. Zespół istnieje i gra już 25 lat.
Ten zespół istniał, istnieje i istnieć będzie, więc cały czas gramy, cały czas tworzymy. Jesteśmy w przededniu wydania nowej płyty, więc no dużo jeszcze mamy do zaproponowania.
Organizatorzy Hardcore Festival zadbali, by na koniec wystąpiła prawdziwa legenda polskiego rocka.
Słynna kapela polska rockowa będzie rozbrzmiewała swoimi kawałkami i z najnowszej płyty, ale także ze swoich płyt starszych.
Fani Proletariatu nie zawiedli, wszystkie bilety zostały wyprzedane, a Teatr Stary pękał w szwach. Zespół zagrał największe przeboje, na które wszyscy czekali.
Jak zwykle przekrój przez całą naszą twórczość od początku do obecnych sytuacji. No, myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego. Myślę, że będzie fajnie.
Popłynie ze sceny właśnie przegląd twórczości. Zagramy ostatnią płytę, a też zagramy wszystkie stare utwory, na które wszyscy czekają.
Nie zabrakło licznych bisów, fani nie chcieli wypuścić Proletariatu ze sceny. Jak widać, w Bolesławcu jest duże zapotrzebowanie na tego rodzaju muzykę.